Siemanko, siemanko, Michał z tej strony. Dzisiaj zajmiemy się zakładaniem portfela MetaMask i sperowaniem go z zdecentralizowaną giełdą Uniswap. To jest moja strona, tutaj zaś znajdziecie jakieś podstawowe informacje ze świata kryptowalut. Do tego mam, do tego mam tutaj darmowy e-book, jeśli chcecie, możecie się zapisać. Jest dostępny w dwóch wersjach językowych, po polsku i po angielsku. Dobra, jedziemy. Najpierw googlujemy sobie MetaMask, tak? MetaMask kropka i o i dajemy download. Najlepiej jest to robić do przeglądarki Chrome, ale słyszałem, że na Brave'ie też już działa. Właśnie tutaj mamy Brave i instalujmy na tego Brave'a. Ja mam go już dodanego, ale mam go na Chromie właśnie. Get started. Nie, nie mamy, czyli tworzymy nowy portfel. Tak, dzięki. Tutaj musimy wrzucić jakieś hasło. I w tym momencie dochodzimy do najważniejszego punktu tego wideo, czyli backup phrase. Jest to tak zwany seed. Seed to jest dwanaście lub dwadzieścia cztery słowa, które dają nam dostęp do naszego portfela. Więc warto jest zrobić sobie backup, <laughs> nawet dwa albo nawet trzy, bo jeśli e, zgubimy taki backup, to tracimy również środki i dostęp do naszego portfela, więc to jest najważniejsze. Żeby zobaczyć tego seeda, musimy kliknąć sobie tutaj i wtedy e, wyświetli nam się, wyświetlą nam się te słowa. Jest tych słów dwanaście. Możemy je sobie skopiować. Ja polecam sobie zapisywać na kartce. Jeśli kopiujemy to na dysk, to najlepiej, żeby mieć te hasła skopiowane na nośniku U S B i nie trzymać tego podłączonego do internetu na pewno. Dobrze, dajemy dalej. Tutaj, oj, widzicie, chciałem oszukać. Zapisujemy sobie te słowa, dajemy dalej i tutaj musimy je poukładać według kolejności i później dajemy next. Ja tego nie będę robił, bo to jest portfel testowy, więc daję remind me later. I tutaj mamy informacje o dostępnych deksach, czyli zdecentralizowanych aplikacjach do wymiany kryptowalut. Start swapping.
I właśnie, i teraz swapy również są dostępne na samym MetaMasku. To jest nowość, wcześniej tego nie było, ale no, ceny za transakcje nie są zbyt fajne. Możemy na przykład mm, U S D T najlepiej. A może być ten. I powiedzmy, że chcemy, a nie możemy, bo nie mamy nic na portfelu. Tutaj się ustawia slippage. E, slippage to znaczy, że cena może się zmienić podczas e, realizacji naszej transakcji i tutaj ustawiamy, jaki slippage e, tolerujemy. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do Uniswapa. Uniswap kropka org. To jest Uniswap, klikamy tutaj, Use Uniswap. Otwiera nam się, klikamy Connect to Wallet, MetaMask. Zatwierdzamy nasz portfel. Dzięki. Jesteśmy połączeni i teraz MetaMask automatycznie sczytuje, jakie tutaj mamy coiny na swoim portfelu. Oczywiście ja nie mam żadnych, ale on je automatycznie sczytuje i tutaj możemy później wymieniać też na wybrane tokeny, których jest w sumie mnóstwo, jest ich nieograniczona ilość, bo cały czas wychodzą nowe. Co jest, co musicie jeszcze wiedzieć, to to, że czasami gdy kupujecie jakiś token, którego nie ma, nie ma na liście, musicie go dodać ręcznie do MetaMaska. Teraz Wam pokażę, jak to zrobić. Wchodzimy tutaj w MetaMask. Tutaj mamy Add Token. Klikamy i możemy zrobić research, na przykład, nie wiem, link. Dodajemy sobie linka. Next. Dobrze. I teraz, jak widać, mamy też tutaj linka pod spodem. Widzicie? Cały czas mi będzie przypominać, żebym zrobił e, ten update tego, tego backup phrase. Dobrze, ale jeśli chcemy na przykład dodać jakieś customowe tokeny, których nie ma tutaj na liście, czyli musimy tutaj e, dodać adres tego tokena. I skąd wziąć taki adres? Wchodzimy na uniswap kropka info I tutaj możemy wyszukać na przykład kaczki. Moje ulubione kaczki, ja jestem farmerem kaczek. D L P, trzeba uważać, bo tutaj czasami są jakieś skamerskie tokeny, także trzeba sprawdzać, czy na pewno ten adres to jest ten adres. Tutaj musimy zawsze zatwierdzić, że rozumiemy ryzyko. Właśnie w tym, w tym celu to jest zrobione. Jak zjedziemy na sam dół, to tutaj mamy adres. Kopiujemy ten adres i później wchodzimy na MetaMaska, wklejamy go tutaj i MetaMask już automatycznie wie, że to są nasze kaczuszki. Dajemy next, mamy zero kaczek, add token i w tym momencie mamy customowy token tutaj z boku. Co warto jest jeszcze wiedzieć o MetaMasku i o Uniswapie? Na przykład Dextools, bo tak jak widać Dextools to było I O. Tak jest. Launch App, tak jak tutaj jest widać, a w sumie to nie jest widać, na Uniswapie nie mamy dostępu do wykresu. Żeby zobaczyć wykres, trzeba wejść na uniswap kropka info albo Dextools, to też jest bardzo fajne narzędzie do właśnie podglądu na Uniswapie. Wchodzimy na przykład kaczki i tutaj mamy dużo lepszy wykres niż tam na Uniswap Info. Możemy sobie zmieniać świeczki, widzimy, co tu się dzieje. Tak. Pięknie kaczuchy urosły. Ja je gdzieś brałem tutaj, gdzieś tutaj je brałem. Hmm. Aha, i tutaj na przykład jeśli e, chcemy od razu handlować na tej parze, to klikamy tylko tutaj trade i od razu nas przenosi na tą parę na Uniswap. Rozumiemy ryzyko i od razu mamy kaczki do Ethereum. Także jest to fajna sprawa, polecam Dextools. Jest, jest również płatna wersja, ale trzeba mieć te, te tokeny. Ok. Na przykład chcielibyśmy tysiąc tokenów, no to będzie nas kosztować jakieś dwieście dolarków. No, mniej więcej coś takiego. Dobrze, to by było na tyle na ten moment. Dzięki wielkie, pozdrówki i życzę dużo profitów.